Wspomniałaś mi, że y, po, po naszym wywiadzie lecisz dalej, y, biegniesz do pracy. Czym zajmujesz się y, po, poza tym y, światem internetu, telewizji? Y, Czym zajmujesz się na co dzień? Jak wygląda Twoja codzienność?
Moja codzienność to praca w branży beauty. Robię paznokcie, rzęsy, brwi, takie tam. Yy, No, maluję też obrazy.
Mhm.
Więc to są takie moje dwie, dwie rzeczy, które robię na co dzień.
Mhm. I to jest coś, co się raczej nie zmieni.
Yy, No, bardziej chcę iść w obrazy, w pracownię, bo miałam już swoją pracownię, która naprawdę spoko prosperowała.
Mhm.
Jednak yy, wraz z przeprowadzką z mojego rodzinnego miasta zamknęłam ją i no, chcę do tego wrócić, bo to mi dawało najwięcej takiej satysfakcji. Nie były to tylko obrazy, też meble z żywicy robiłam, więc no, do tego bym chciała wrócić. Mam też pomysł na jeden biznes, ale zobaczymy, jak się potoczy moje życie.
Czy ty... Mhm. Czy w tych wszystkich zawodowych planach jest miejsce na to, żeby się zakochać? W ogóle chciałabyś tego?
To jest ciężkie pytanie, czy chciałabym się zakochać, bo e, ja w życiu kochałam raz. E, dałam sto jeden procent siebie. No, zostałam, że tak powiem, oszukana, wykorzystana, rozczarowałam się po ponad pięciu latach. Więc teraz to chyba raczej ciężko się zakochać. W ogóle ciężko jest znaleźć jakąś taką naprawdę fajną osobę, która gdzieś tam będzie ukierunkowana na ciebie, a nie będzie miała jeszcze milion różnych opcji gdzieś tam w telefonie.
Mhm.
A no, ja to nie wiem, czy się jeszcze <laughs> zakocham. Chyba ciężko.